Cześć, tu Justyna i dziś o Dniu Wolontariusza. Dzień Wolontariusza jest to święto obchodzone co roku 5 grudnia od 1985 roku, kiedy to zostało ustanowione przez Zgromadzenie Ogólne Organizacji Narodów Zjednoczonych. Jest to moment, w którym można podziękować wolontariuszom za ich bezinteresowną pomoc, za ich czas, który poświęcają na pomoc potrzebującym. I ja z tego miejsca chciałabym bardzo podziękować wszystkim osobom, które angażują się w wolontariat, właśnie za to, że są i że robią wiele dobrego dla innych, czy to osób starszych, osób niepełnosprawnych, osób ubogich, czy na przykład może zwierząt w schroniskach. Słownik języka polskiego podaje, że wolontariusz to osoba dobrowolnie pracująca bez wynagrodzenia w celu niesienia pomocy innym, na przykład opiekująca się nieuleczalnie chorymi lub bezdomnymi. No właśnie, dobrowolnie pracująca, bo trzeba zauważyć, że to, co robią wolontariusze, to niejednokrotnie bardzo ciężka i bardzo wyczerpująca praca, czy to fizycznie, czy to psychicznie. Wiele fundacji czy organizacji pozarządowych pewnie miałaby wiele trudności w sprawnym działaniu, gdyby nie pomoc wolontariuszy właśnie. I myślę, że trzeba to podkreślić, że ich praca jest ważna i że jest potrzebna. A jeżeli chodzi o wolontariat, to chciałabym teraz omówić kilka moim zdaniem ważnych kwestii. Po pierwsze, często młodzi ludzie zastanawiają się, ile trzeba mieć lat, żeby móc zostać wolontariuszem. No i to zależy, bo niektóre organizacje mają wymogi odnośnie wieku wolontariuszy, a niektóre nie. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany pomocą jakiejś organizacji czy fundacji, to najlepiej udać się do nich i po prostu spytać, dowiedzieć się u źródła. W polskim prawie nie ma też na ten temat żadnych wskaźników, ale jeżeli ktoś jest niepełnoletni, to najprawdopodobniej będzie potrzebna pisemna zgoda jego rodziców bądź prawnych opiekunów. Kolejną kwestią jest to, czy wolontariusz podpisuje umowę. I jeśli wolontariusz jest wolontariuszem na przykład przez jeden dzień, kwestuje tylko, powiedzmy, zbiera pieniążki do puszki i to jest jednorazowa akcja, jeden dzień, to nie. Natomiast jeżeli wolontariusz zobowiązuje się do współpracy z daną fundacją czy organizacją przez okres dłuższy niż 30 dni, to zawierane jest z nim takie porozumienie. W tym porozumieniu są na przykład określone warunki, w jakich będzie pracował, wyszczególnione są, jakie zadania będzie wykonywał, są tam też jego obowiązki czy prawa, bo tak, wolontariusz ma też swoje prawa. Ma na przykład prawo do otrzymania zaświadczenia o odbytej pracy wolontariackiej. Co prawda wolontariat w Polsce nie jest wliczany do stażu pracy, natomiast myślę, że jest to element, który śmiało możemy sobie wpisać do naszego CV. Wolontariusz ma też prawo do bycia ubezpieczonym od następstw nieszczęśliwych wypadków, a także do na przykład zwrotu kosztów przejazdu, jeżeli chodzi o wykonywane zadanie w danej fundacji. Inną kwestią jest to, czy jest jakaś na przykład minimalna, wymagana liczba godzin w tygodniu czy w miesiącu, którą wolontariusz ma wykonywać. I zazwyczaj nie, natomiast to też wszystko zależy od organizacji czy fundacji. Wydaje mi się, że w większości jest tak, że po prostu indywidualnie się ustala wedle Twoich możliwości. Ok, a teraz o pewnych cechach, które zazwyczaj posiadają wolontariusze. Co prawda nie udało mi się dotrzeć do jakiejś wielkiej liczby badań na ten temat, natomiast w badaniu CBOS z 2011 roku, który notabene był Europejskim Rokiem Wolontariatu, zostało przeprowadzone badanie i w nim zawarto to, jak postrzegany jest wolontariusz, osoba wolontariusza przez Polaków. I okazuje się, że przez 88% badanych Polaków wolontariusz to osoba, która jest zdecydowanie bezinteresowna. 74% badanych natomiast uważa, że wolontariusz to taka osoba, która twardo stąpa po ziemi, więc potrafi też realnie ocenić wartość swojej pracy. Innym badaniem, do którego udało mi się dotrzeć, opublikowanym w zeszytach pracy socjalnej w numerze 23 z 2018 roku, znalazł się właśnie artykuł pod tytułem Profil osobowości wolontariuszy z Centrum Interwencji Kryzysowej w Gdańsku. I oczywiście jest to badanie jednej wąskiej grupy wolontariuszy, natomiast mam wrażenie, że te badania mogą odzwierciedlać taki ogólny profil wolontariusza. I autorka badań używała tam testu NeoFFI oraz kwestionariusza inteligencji emocjonalnej INTE. Jej badania pokazała, że ci właśnie wolontariusze charakteryzowali się wyższymi wynikami w zakresie sumienności, ugodowości, otwartości na doświadczenia i inteligencji emocjonalnej. I po części jest to zgodne z moimi wyobrażeniami odnośnie cech, jakie posiadają wolontariusze, ponieważ obserwując różnych wolontariuszy z różnych organizacji, utworzył u mnie w głowie się taki pewien obraz wolontariusza i moim zdaniem często są to osoby bardzo komunikatywne, które łatwo nawiązują kontakt z innymi, łatwo na przykład przychodzi im wymiana zdań, na przykład potrafią podejść do kogoś, zagadać kogoś, zainteresować ich danym problemem, opowiedzieć o działalności fundacji czy organizacji, na rzecz której pracują. Mam wrażenie, co by się właśnie pokrywało z tymi badaniami, że są to często osoby, które są takie otwarte na nowe doświadczenia, Lubią nowe wyzwania, chcą się czegoś nauczyć i lubią robić nowe rzeczy. W moim wyobrażeniu wolontariusz to osoba, która lubi działać, nie lubi próżnego gadania, po prostu jeżeli wie, że coś trzeba zrobić, to właśnie lubi coś robić, lubi działać, a nie siedzieć z założonymi rękami. Mam wrażenie, że wolontariusze to też osoby, które są po pierwsze otwarte na różne pomysły, które wymyślają inni, a po drugie są na tyle kreatywni, że sami potrafią wymyślać nowe pomysły odnośnie, nie wiem, na przykład różnych wydarzeń, happeningów, czy organizowania różnych form pomocy. Moim zdaniem są to też takie osoby solidne, na których można polegać i jak się do czegoś zobowiążą, to znaczy, że to wykonają. I to właśnie byłaby ta sumienność z przytoczonych wcześniej badań. No i zauważyłam, że osoby takie często też są wrażliwe i empatyczne, co też by się pokrywało z tymi badaniami, bo w tamtych badaniach osoby miały wysoki poziom inteligencji emocjonalnej, która się ewidentnie wiąże z empatią i wrażliwością. Mam wrażenie, że takie osoby właśnie potrafią dostrzec wokół siebie, że ktoś potrzebuje pomocy, a kiedy już go dostrzegą, to starają się zrozumieć problemy tych osób, do których wyciągają pomocną dłoń. No i zdecydowanie są to osoby, które po prostu chcą nieść pomoc. Myślę, że jest pewnie jeszcze wiele, wiele innych cech, którymi taki typowy wolontariusz się charakteryzuje. I jeśli jakieś przychodzą Ci na myśl, to koniecznie daj znać w komentarzu. A jeśli nie jesteś jeszcze wolontariuszem w żadnej organizacji, a na przykład chciałbyś się tym zająć, to koniecznie przemyśl sobie na początku pewne kwestie, takie jak na przykład na czyją rzecz chciałbyś pracować. Czy to będą właśnie, nie wiem, dzieci, osoby starsze, zwierzęta. Po prostu trzeba mniej więcej się ukierunkować. Po drugie, zastanów się, ile czasu możesz realnie poświęcić na taki wolontariat. Zastanów się też, co możesz zaoferować, czyli jakie masz umiejętności, które mogą się tam przydać i jak możesz się przydać danej fundacji czy organizacji. Zastanów się też, jaka forma najbardziej Ci odpowiada. Czy wolałbyś pracować w grupie, czy może na przykład wolisz pracować indywidualnie. Zastanów się też, czego kompletnie nie jesteś w stanie zrobić, czego nie dasz rady, bo na przykład nie umiesz, nie czujesz się z tym dobrze, bo na przykład nie każdy potrafi podejść do kogoś na ulicy, zaczepić, zagadać, bo nie jest w tym dobry, tak? A jeśli nie wiesz, jak zacząć, to zorientuj się, czy w Twoim mieście jest coś takiego jak Centrum Wolontariatu. W większości miast takie centra wolontariatu już są i oni prowadzą po pierwsze nabór wolontariuszy do różnych organizacji, z którymi można współpracować w danym regionie. Można też się spytać o różne kwestie techniczne, I wszystko, co chciałbyś wiedzieć, myślę, że te centra wyjaśnią. I wcale nie miałam tego zaplanowanego, ale chciałabym jeszcze powiedzieć, ponieważ ostatnio miałam przyjemność spotkać się z jedną panią, właśnie wolontariuszką, która współpracowała z Bankiem Żywności w moim mieście, a jako że na koniec listopada w tym roku przypadła wielka zbiórka żywności właśnie dla banków żywności, na pomoc dla osób potrzebujących na święta i ja, jako że co roku właśnie tak robię, to w tym roku również przeznaczyłam pewną sumę pieniędzy, kupiłam różne rzeczy, moim zdaniem takie, które się mogą przydać różnym rodzinom do tego, żeby mieć kilka chociażby ciepłych posiłków. Kiedy poszłam oddać ten wózek z zakupami, porozmawiałam sobie chwilkę z panią, która była wolontariuszką i ta pani okazała się być naprawdę sympatyczna. Wydała mi się bardzo ciepłą osobą, która po prostu chce nieść tą pomoc. Życzyła mi zdrowia, porozmawiałyśmy dosłownie przez chwilę, a już dowiedziałam się, że w swoim życiu też nie miała łatwo, bo straciła kogoś bliskiego. Natomiast jak widać podniosła się i wydaje się, że ten wolontariat to też taka rzecz, która troszkę jej w tym pomogła. I myślę, że 5 grudnia to nie jest przypadkowa data, ponieważ grudzień to miesiąc, w którym mamy chęć pomagać troszkę więcej. Okej, i na dziś to już wszystko, więc jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, możesz też zerknąć na inne filmiki. Do następnego! Pa!